Cześć, wiesz, jak sprawdzić, czy wszystkie Twoje produkty są już w katalogu EmpikPlace? Przejdź do Centrum Zarządzania Sprzedawcy, a dowiesz się, których produktów brakuje, aby realizować kompletną sprzedaż. Weryfikator znajduje się w prawym górnym rogu, w narzędziach. Kliknij w ikonkę i przejdź dalej. Narzędzie działa w oparciu o kody EAN. Przeklej je lub prześlij plik. Maksymalna liczba produktów do sprawdzenia to 100 tysięcy. Plik musi zawierać tylko jedną kolumnę z kodami EAN. Jeżeli wkleisz dane do pola tekstowego i jednocześnie prześlesz plik, to zweryfikowane zostaną jedynie dane z pliku. Po weryfikacji otrzymasz informację, ile kodów EAN zostało sprawdzonych, ile jest już w naszym katalogu, a ile brakuje. Listy możesz eksportować do Excela. Dzięki temu dowiesz się, które produkty powinieneś dodać, a następnie wystawić ofertę. Dla obu potrzeb posiadamy szereg kompatybilnych integracji, od najbardziej znanych systemów integrujących jak Baselinker, Apilo, aż po integracje przenoszące produkty z innych platform Marketplace. Więcej szczegółowych instrukcji znajdziesz w Centrum Pomocy.